Psst. Hej, Everest, co to jest? Spokojnie, Alex. To pohukiwanie sowy. A to nie!
O, co wy kombinujecie?
Słyszeliśmy dźwięk! Myślę, że dochodzi ze stawu. Może to ten duch z żabiego stawu? Lepiej to sprawdźmy. To na pewno duch z opowieści dziadka.
Alex, nie ma czegoś takiego jak duchy.
A! To duch z żabiego stawu!
Lepiej wezwę psi patrol.
Jest już psi patrol! Oni znajdą ducha! A!
Spokojnie, zajmiemy się tym. Everest, ruszaj do lasu. Chase i ja pojedziemy nad staw.
Do roboty, Ryder! I co, macie ducha? Tak. Uf, latarka!
Te dziwne dźwięki to nie są duchy, wydają je te duże żaby.
Żaby ryczące, ale one tu nie mieszkają. Więc skąd się tu wzięły? A?
Pan Humdinger?
Pan Humdinger?
A co pan tu robi z tymi żabami?
No, y, jestem na wycieczce i... Y, no dobra, ich wycie ciągle budzi mnie w nocy, więc wywiozłem je tutaj.
One są z mglistej osady i ten dźwięk był mi obcy.
I dlatego je tam zabierzemy.
Zawiozę je z powrotem. Jedźmy razem, panie Humdinger.
O, to będzie długa i hałaśliwa podróż.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!